Cześć dzieciaki, to znowu ja, wasza Zośka. Dzisiaj chciałam wam bardzo serdecznie podziękować za prace, które wysłaliście. Za pracę pod tytułem Zwierzaki Cudaki. Bardzo dziękuję z motylków Asi, brawaśka, byłaś pierwsza. Karolowi i jednemu, i drugiemu z motylków, Laurce i Rozalce, a sówek Karolowi również i Szymonowi. Dziękuję Wam bardzo, brawo! Bardzo podobały się te prace wszystkim ciociom, no i oczywiście mnie, Zośce. A dzisiaj mam dla Was kolejne zadanie. Znowu będę czekała na zdjęcia Waszych prac do piątku. Widzicie, co jest za mną? O, taki piękny kwiatek. Ten kwiatek robi się z kółek, trzeba wyciąć. Popatrzcie, takie czerwone kółka, a później je poskładać. Łodyżka też jest z kółek zielonych, troszeczkę mniejszych niż kwiatek, a największe kółko będzie potrzebne na taką doniczkę i też trzeba odpowiednio ją złożyć. No niestety, <laughs> ja jestem tylko zwykłą sową. Potrafię latać i robić hu-hu. No ale kółek wycinać nie potrafię, a składać ich <laughs> tym bardziej nie potrafię. Dlatego pod filmikiem tam na dole znajdziecie filmik, jak można zrobić takiego kwiatka. Na pewno pomogą Wam w tym rodzice albo babcia, dziadek, a może poprosicie też rodzeństwo o pomoc, jeżeli jest z Wami w domu. No to co? Wy bierzecie się do roboty, a ja czekam na zdjęcia Waszych prac. Do zobaczenia, pa! Pa!